Siemanko w tym nowym dniu. Dzisiaj tylko robimy małą akcję z Magdalenką.
Hej.
Yy, zakładamy te grzejniki, jeden u góry, jeden na dole. I się zawijamy pokorzystać z pogody i jutro działamy dalej. Tutaj musi zawisnąć w tej małej łazience grzejnik, mimo to, że nie ma kafelków i nic nie jest pokończone, żeby instalacja była po prostu doprowadzona. Tak to wygląda. Tutaj mamy, tutaj mamy specjalne kołki, które zakupiłem wczoraj. Słuchajcie, do Superrexów i tak wyglądają. Ja je pierwszy raz widzę i pierwszy raz je będę montować. Takie kołki rozporowe. No dobra. Przymierzamy, wiercimy, przykręcamy ten grzejniczek. Od tego grzejniczka ładnie zaczniemy. Dobra, chodźcie zobaczyć, jak będziemy montować grzejnik, bo niby prosta sprawa, ale nie taka prosta. Nasz grzejnik robiony był na zamówienie generalnie trzydzieści pięć centymetrów, dlatego był taki drogi, no bo sta-, sta-, standardowo chyba jest od czterdziestu się zaczyna. Znaczy każdy rozmiar wam zrobią, czy tam będzie zrobione, czy jest udostępniony w sprzedaży, ale czym bardziej niestandardowy, tak jak ten wąski trochę był droższy, bo, bo jednak niestandardowy i ktoś go musi zrobić i od razu tak nie schodzi z produkcji, jakbym, że tak nazwę, nie? Zobaczcie, mamy tutaj przewody wypuszczone i to są przewody z podłogówki, czyli nie jesteśmy podpięci tutaj w piec, że możemy mieć na przykład sześćdziesiąt pięć stopni na, na grzejniku. Ta podłog-, to są przewody z podłogówki i na maksa chyba tam może być trzydzieści pięć stopni albo tam do trzydziestu, do czterdziestu w maksie, czyli on będzie taki letniawy. Tak mamy instalację zrobioną, także tak to wygląda. Z tego względu, z tego względu też korzystając za to, że mamy fotowoltaikę. Fotowoltaika w tej chwili u nas jest niewyjaśniona, bo mamy duży rachunek, będziemy to wyjaśnić, jak, wyjaśniać, jak już Wam wcześniej mówiłem, ale zapobiegawczo zakładając, że mieliśmy bardzo dużo mieć energii, yy, kupiliśmy te grzałki, one chyba siedemset kosztowały za dwie sztuki, ale nie wiem, nie chcę mówić, po prostu chcę powiedzieć, że to jest taka trochę droga inwestycja. Grzałka czasówka. Możemy zakręcić tutaj z, na obieg wody, yy, żeby w ogóle nie grzać tego grzejnika gazem z podłogówki i możemy sobie grzać jakby na przykład po wytarciu rąk, nadusimy sobie guziczek czasowy i pod, pod, na, przez trzydzieści minut będzie się grzało. Tu już mamy dowolność temperatury, może bardzo wysoko iść na tej grzałce i podgrzewa po prostu woda, wodę w tym grzejniku. Chodźcie tutaj zobaczyć. Na tym etapie, jeżeli już planujecie grzałkę, musicie koniecznie wyprowadzić prąd do grzejnika. My tu mamy wyprowadzony.
I zobaczymy wszystko w praniu, jak to się będzie odbywać. Także generalnie mamy mieć podłączone to, mamy mieć podłączone to. Wszędzie, gdzie próbujemy robić, to próbujemy robić dwa e, niezależne od siebie zasilania. W razie jak z jednym coś się stanie, drugie e, działa. To jest na tyle z teorii. Przyjadą hydraulicy, to mi to wszystko podłączą. A to, co teraz e, chciałem powiedzieć, znaczy grzałkę to nie problem wkręcić do tego, tylko mówię to, nie? E, no i co, teraz e, powiem wam tak, nie? Przymierzając ten grzejnik, nie możemy sobie obrać jakby środka od ściany do ściany, ponieważ tutaj doliczyłem półtora centymetra na tą ścianę na płytki, a tutaj odeszłem od ściany osiem centymetrów na yy, jak to, tą maskownicę do drzwi. I tak jakby wiecie, o co chodzi, tak jakby idzie ta maskownica, idą te kafelki i od tego wybrałem środek, nie? Także sumą sumarów, sumą sumarów wyznaczyłem sobie tam już krzyżyk, gdzie jest pierwsze jakby wiercenie. No i zobaczcie, on będzie tak z boku sobie wisiał, nie? Załóżmy, że będzie tutaj, tam będzie płytka, tutaj będzie obrysówka do drzwi, no to tak mniej więcej jest wypo-, wypośrodkowane. No teraz nie jest, bo jest goła ściana, ale jak przyjdą drzwi i, i ta listwa, czyli on tak jakby będzie wisiał na środku. Tutaj przyłączę, co prawda, kurczę, nie są na środku, nie wiem jak to będzie, bo hydraulicy wypuścili jakby te przewody na samym środku, no i teraz jest trochę taki ząg. No dobra, my będziemy nad tym myśleć, wywiercamy, yy, przykręcamy, będziemy to przykręcać i pokażemy wam finalnie, jak to jest, ale żebyście jeszcze wiedzieli, bo ja też się zastanawiałem, co tutaj się robi. Tutaj jest ważna rzecz, że przyjadą hydraulicy, wsadzą sprężynę, z tego co wiem, wygną tą rurę na dziewięćdziesiąt stopni i wtedy ją się piankuje. Ją się piankuje po to, żeby było można jeszcze drobny ruch zrobić przy yy, dokręceniu. Czyli oni to podłączą na gotowo, no a później fizycznie ja to rozkręcę, zdejmę grzejnik, yy, zdejmę grzejnik i słuchajcie co, no i będę kładł kafelki, nie? No tą łazienkę sam będę robił, nie ma tutaj filozofii żadnej, myślę, że w ciągu yy, tygodnia ona będzie skończona na gotowo, nie? To jest bardzo małe pomieszczenie, nie ma brodzika, nie ma niczego, także tylko ją obłożyć kafelkami i założyć biały montaż. Tak to wygląda. Dobra, zabieram się za robotę. Ten grzejniczek i ten u góry musimy dzisiaj przykręcić. To na tyle tej wrzuteczki.
trzydzieści minut później, chodźcie zobaczyć. Grzejnik jak wisi. Sprawdźcie. Tak wisi, że nie wisi. Powiem wam szczerze, na moje takie gówno te kołki, nie, nie kupujcie ich, nie? Bez kitu, nie? Tu w ogóle jakby nie ma nic wspólnego, żeby to się rozepchało, czy dobrze dokręciło. Jutro oddaję te kołki, chyba dziewięćdziesiąt groszy za sztukę i normalnie kupuję Fischera plastikowe, to przynajmniej wiem, że śruba dużo czasu straciłem, bo nabiłem ten kołek, kurczę, i później mi się śruba cała wkręca, kręciła dookoła w środku. Wiecie, o co chodzi? Kręciło się normalnie i nie zaciskało tej całej tulei, nie? W plastiku to przynajmniej wiem, że wszędzie owinie jakby i rozpręży i jest, a to śmieszne, to nie powinni w ogóle na moje produkować. Miesza z tym. Ej, bo, ej Maksiu! Co ty zjadasz? Dobra, to na tyle. Zajmę się tym jutro. Teraz zabieram rodzinkę nad fontannę i idziemy się pobawić. Do następnego dnia. Trzymajcie się, hej. Siemanko w tym następnym dniu. Słuchajcie, grzejniki jeszcze nie powieszone. Cały dzień w sumie sprzątaliśmy. Ale już jest porządek, także będzie można działać następne etapy. Byliśmy od razu w Leroyu, kupiliśmy, kupiłem w sumie klej, żeby drugi raz klejem pociągnąć. Wiem, że no zmarnowałem, zmarnowałem, ja to tak mówię, no niepotrzebnie może tym gruntem robiłem kwarcowym, bo jeszcze raz będzie klej naciągany. No ale tak po prostu mi się wydawało, że będzie lepiej, bezpieczniej i tak dalej. Także kupiłem pięć worków Atlasa, sól do zmywarki, no i kupiłem jakieś kołki, nie? Także miejmy nadzieję, że teraz powieszę ten grzejnik. A i tu jeszcze do okapnika kupiłem kołki. Także zobaczę, czy powieszę. No to taka wrzuta i działam. Próbuję, próbuję go powiesić, żeby już był jeden temat yy, zamknięty. No i co, muszę dzisiaj balkon wygruntować. No i jutro z samego rana chciałem ruszać tą yy, obrysówkę, tą, yy, ten daszek, nie? Także tak to wygląda. No to działamy dalej. Zakładamy ten grzejnik, raz, dwa. Sobie tutaj pierwszą linię odmierzyłem. Yy, odmierzyłem sobie, tak jak mówiłem chyba wcześniej na filmie, nie wiem, bo to nagrywałem dzień wcześniej, że opa- od opaski trzeba się odsunąć, nie?
No dobra, Magda, i tak bez odkurzacza nic nie zrobimy, bo trzeba odkurzaczem wyciągnąć brud z tego. Także zaraz podłączymy, przyniesiemy odkurzacz i wam pokażę, jak to się robi. No dobra. Dobra, słuchajcie, jak to się robi ogólnie? Grzejnik wiesza? Nie wiem, czy kogoś to interesuje, czy nie. Wbiłem pierwszy kołek, to tak jakby wbiłem go z, te, z tego rogu. Wiadomo, że drugi muszę odmierzyć, jaka jest druga odległość. Gdzie jest środek? trzydzieści dwa centymetry. trzydzieści dwa centymetry od pierwszej dziury. To zobaczcie sobie, misiu stan za mną. I teraz tak, tu daję, jest laser na pierwszą dziurę. Szukam linii prostej. Jest. No i co? Robię trzydzieści dwa centymetry. trzydzieści dwa centymetry. Robię sobie kreskę. Wiercę sobie dziurę. Bardzo ważne jest, żeby wyciągnąć z tej dziury kurz.
Wbijam kołek. O, już widzę, że zszedł niżej. Zdarza się. Będziemy regulować na plastikach. No i co teraz? Odkręcamy te zaczepy, na których się mocuje grzejnik. Jeden, drugi. I teraz tak. Z tego względu, że ja użyłem dużych kołków, śruba jak tu wejdzie, to nie będę miał możliwości regulacji, bo ona jakby wejdzie na środek i klucz nasadowy by ją jakby wyokrąglił, tylko jest miejsce na klucz na samym środku. A że ja nie mogę tak tego zrobić, to muszę sobie zrobić te śruby jakby, że tak powiem, śrubokrętowe, czyli na śrubokręt, nie? Czyli je sobie natnę i będę mógł przykręcić śrubokręt. Nie potrzebuję użyć dużej siły, bo jakby fizycznie, yy, fizycznie, słuchajcie, yy, no wkręcam w plastik. Dobra, jest wyżłobienie na śrubokręt, jak widzicie. Moi drodzy, ta taka szybka, szybka nauka. Dobra, ja tu cały czas chodzę, te bąbelki strzelają. No i co? No i przykręcam mocowania. Ta śruba już jest gorąca w tej chwili, to trzeba jakby sprytnie ją wrzucić do tego. O. Przykręcamy. Maksiu, co ty tam robisz? Szalejesz. Dobra, jedna.
Poopowiadałbym wam jakąś historię, ale nic mi do głowy nie przychodzi. Jutro będziemy robić balkon. Dzisiaj mieliśmy robić, ale deszcz zalał ten balkon i nie mogliśmy go wygruntować. No dobra, jest. Jest przykręcone i teraz bardzo ważna rzecz. Odtąd się zaczyna bardzo ważna rzecz. No to jest tam przykręcone, także spoko. A ważna rzecz, mianowicie regulacja. Trzeba go wyregulować prosto. O. Dobra, nie pasuje. To taki klasyk. Słuchajcie, to tam się nie martwcie w ogóle o to, o to, że on nie pasuje. Bo jak mówiłem, ważna rzecz to regulacja. Cyk. Cyk. No wchodź, nie rób mi tego przed kamerą. No dobra, on wszedł. I teraz tak. Widać od razu, że jest prosto. Ale dla pewności sobie laser nastawiamy. Chwileczkę. Dobra, jest laser nastawiony. Jeszcze ciutko go przekręcę. O. Widać, że jest igła nad igłami i igłą pogania. Nie? Czyli róg jest złapany. Cyk. Tu, tutaj ogólnie musiałbym ten laser, żeby było go lepiej widać, przestawić. Zawsze sprawdźcie do laserka sobie. Dobra. Jest mniej więcej tak. I ciutkę on by chciał iść w tą. O. Dobra. Czyli tak, nie? No i teraz robicie Kreskę środka tego, tak, i środka tego. Czyli macie dwa środki. Środek tego przenosicie i środek dolnej. No i ściągacie. Tu jest taka partyzantka, trochę nie ma miejsca. Dobra, ściągacie. Ściągamy. Wiercimy. Aha, ten odwiert. Nie złapiemy go inaczej jak z lasera. Żmudna robota. O, widzicie? Złapałem kreskę boczną i górną. To jest mój punkt wiercenia. Teraz co wam mówiłem? trzydzieści dwa centymetry było u góry, tak? To czyli tyle samo jest w tą stronę. trzydzieści dwa centymetry. Przenosimy.
Dlaczego to kręcę? Żebyście widzieli, jak to się robi, do tego w jakim czasie to się robi. Magda, bliżej jak coś może pokazuj. Tak stanęłaś i nic nie widać za bardzo.
O, teraz ja ruszyłam.
To co, laser już nie jest mi potrzebny.
Masz szczęście.
Nie, to ty masz szczęście. Misiu, to ty masz szczęście. No i dalej co? Ściągamy kołki. Każdy grzejnik jest mocowany tak samo. To sobie możecie tu teraz zobaczyć. Odwracam. Te plastiki się, zobaczcie. Tutaj się je odkręca, jest śrubka i się je wysuwa. Patrzcie, i tak się, to, to się, tak się trzyma każdy jeden grzejnik, nie inaczej, zawsze tak samo. Jest jakaś tam tulejka, trzpienie, nakręca, wsuwa się wszystko, śrubką się jakby ściska i on nie ma prawa jakby się odsunąć, nie? Czekajcie, muszę go odwrócić, żeby mi się grzejnik nie porysował. Na dole założyliśmy czarny, a u góry w łazience jest antracet. No tutaj symetrycznie robimy to samo, żeby śrubę mógł regulować, muszę ten ją naciąć. Jedna. Nacinamy i już jest jakby na śrubokręt. Można lepiej manewrować wtedy, nie? Bo mówię, klucz wam się tak nie zmieści w środek. Już to przerabiałem na dolnym grzejniku i to są śruby dziesiątki, tak żeby był problem. Dobra, teraz muszę znaleźć śrubokręt w tym bałaganie.
Mam nadzieję, że mi się wszystko zgrało i że grzejnik wejdzie. I ja i go wrzucam. I to wszystko. Grzejnik jest przymocowany. Do tego później się hydraulicy dosztukowują węże, czyli te, co wystają ze ściany. Oni je jakby wkładają sprężynę, wyginają je na kąt dziewięćdziesiąt, obcinają i wystaje fizycznie sam plastik, gdzie się później, yy, zgaszę laser już, bo mruga, gdzie się później, słuchajcie, yy, ściąga, robi się płytki, z powrotem go się wiesza i podłącza. Nie wolno go podłączyć przed płytkami, wolno go tylko odmierzyć. Można go przy, jakby przywiesić, odmierzyć, wszystkie przyłącza mu odmierzyć, podocinać. Trzeba go ściągnąć, obłożyć płytkami i dopiero po płytkach wolno wam podłączyć, bo jeżeli podłączycie ten cały termostat i go zaciśniecie, to tam są takie uszczelki, które już nie, drugi raz nie wolno tego zrobić, nie? Także wszystko ma niestety, ale swój proces. No dobra. Mamy jakby mocowania na grzejniki. Dobra, to zaraz, bo muszę odebrać. No dobra. Ziomeczek dzwonił, a następny ziomeczek przyszedł na kawę, także przymierzamy i spadamy. Niewygodnie, niewygodnie. O. No tak troszkę trzeba powalczyć z nim, bo wiecie, tu jest, tu jest tak. Ech. O. No i tak jest grzejnik obsadzony. I teraz Yy, u was się może tak wydawać, jakby tu jest dużo miejsca, tu jest mało miejsca. No generalnie jest, bo słuchajcie, ja tak dzwoniłem po znajomych, to ich obwódka na te drzwi wychodzi od sześciu do ośmiu nawet centymetrów, czyli no nawet niech tu policzymy, że będzie sześć, yy, czyli będzie wyglądać mniej więcej, że tam jest. No może troszeczkę będzie bardziej po lewej, no ale tak zostawimy. Tutaj yy, zobaczcie, yy, jakby środek się przesunął, czyli tu się jeszcze wykuje więcej, zrobi się tą kąt dziewięćdziesiąt stopni na rurkach i no i się wszystko obsadzi, pianką się zalepi i będzie gotowe, nie? Tak fizycznie ten grzejnik tutaj u nas zawiśnie. Tak on będzie. No miejmy nadzieję, że później tutaj się zmieści, bo co mamy, Magda? osiemdziesiąt centymetrów, tak? Umywalkę?
No jakoś tak było, nie?
No to chyba powinno być. Wiecie, no to jest taki proces, yy, ciężko to wszystko wymierzyć wizualnie, jak nie macie jeszcze tego kupione, tylko macie coś w głowie, jakie duże byście chcieli, no to może być jakieś walnięcie prędzej czy później gdzieś.
Znaczy my już mamy kupione.
No my już mamy, ale wymierzyliśmy całą instalację, jak nie mieliśmy, nie?
Tak.
No to to też jest inaczej. Dobra, to na tyle dzisiaj. Dzisiaj taki wolny proces był. Yy, jutro będzie coś ciekawszego, ale grzejniki już wiszą, także spokojnie. Słuchajcie, jutro będzie stawiana szafa rakowa cała. Yy, no ale to wszystko zobaczycie. Dobra, to na tyle. Cześć, trzymajcie się.